Polecam, Mateusz Kieliszkowski.
Pierw w geście zwycięstwa podniósł rękę w górę, popłakał się i przeżegnał. Tak z wielkim niedowierzaniem Oskar Ziółkowski zareagował, gdy dowiedział się, że został mistrzem świata Strongman Amatorów w Ohio. Przed ogłoszeniem wyników był pewien, że był drugi. Już składał gratulacje swojemu rywalowi Lucasowi Hattonowi, gdy nagle speaker zawodów wyczytał, że to Polak wygrał zawody. Przed ostatnią konkurencją, jaką był pojedynek na schodach, Ziółek miał 1,8 punkta straty do Amerykanina. By wygrać Arnold Classic Amator, musiał wygrać z Hattonem na schodach i liczyć, że inny zawodnik przedzieli ich miejsca. Ziółkowski wygrał pojedynek z Hattonem, lecz tylko o 1,5 sekundy. Był pewny, że żaden z 10 finalistów nie zrobił czasu, który by przedzielił ich wynik. Ziółek był zły. Wiedział, jak blisko było karty pro. Pozostało czekać na ogłoszenie wyników. Pierw medale rozdano kobietom, które w tym dniu startowały. Później przyszła pora na dekorację mężczyzn. Na początku kategoria lekka, średnia i w końcu ciężka. Speaker wyczytał nazwiska pierw za miejsce piąte, potem czwarte, trzecie, aż w końcu wyczytał Hattona, że zajął on drugie miejsce. Już było jasne, że to Polak został mistrzem świata Strongman Amatorów w 2023 roku. Okazało się, że Amerykanin Joseph Payne, który był przed ostatnim konkursem w połowie stawki, miał czas o 0,1 sekundy gorszy na schodach od Polaka i 1,4 sekundy lepszy od Hattona. 5 marca 2023 roku Ziółkowski wygrał Arnold Classic Amator i został profesjonalnym strongmanem. Jako czwarty Polak po Mateuszu Baronie, Mateuszu Kieliszkowskim i Mateuszu Ostaszewskim został niezawodowym mistrzem świata strongman. Nagrodą za to jest start w elitarnych zawodach Arnolda Schwarzeneggera w przyszłym roku. W dzisiejszym odcinku przybliżę Wam postać Oskara, który swoim sukcesem zasłużył na wielkie uznanie i podziękowania od polskich kibiców strongman. Oskar Ziółkowski urodził się w 1995 roku w Świeciu. Od najmłodszych lat interesował się sportem siłowym i lekkoatletyką. Jako jedenastolatek po raz pierwszy pojawił się na siłowni. Od 14 roku życia trenował pchnięcie kulą w grudziądzkiej Olimpii. W 2012 roku został mistrzem Polski juniorów młodszych, a w 2014 roku halowym wicemistrzem Polski juniorów.
Pchanie kulą zaprzestał w wieku 20 lat. Założył rodzinę. Przez 2 lata pracował jako kierowca ciężarówki na trasach międzynarodowych i nie było mowy o uprawianiu sportu. W 2018 roku zmienił tryb pracy kierowcy na trasy lokalne i powrócił na siłownię. Bardzo szybko siła, jaką miał, wróciła i pojawiła się w głowie myśl o startach w zawodach. Myślał o trójboju siłowym i wyciskaniu sztangi leżąc. Jednak przez rozmaitość konkurencji wybrał strongman. Wiosną 2020 roku Oskar Ziółkowski zadebiutował w amatorskich zawodach strongman w Bełchatowie. Rozbił w pył swoich rywali, nie dając im żadnych szans. Wygrał zawody i postanowił, że sprawdzi się na najwyższym szczeblu na Mistrzostwach Polski w Inowrocławiu. Do startu w tych zawodach przygotowywał się z zawodnikami do 105 kg Mateuszem Wrzesińskim i Mariuszem Dąbrowskim w Bydgoszczy. Miał to być jego pierwszy start z najlepszymi siłaczami w kraju. Pierw łatwo przeszedł eliminację, by później zająć trzecie miejsce w finale, gdzie wygrał konkurencję rzutów workami i został medalistą Mistrzostw Polski. Przegrał tylko z Robertem Cyrwusem i Marcinem Wlizło. Ziółek dał polskim siłaczom i kibicom jasny przekaz. Nazywam się Oskar Ziółkowski i musicie się ze mną liczyć. Pamiętam, jak Krzysztof Radzikowski w samych superlatywach wypowiadał się o Oskarze, gdy ten jako żółtodziób zdobył brązowy medal Mistrzostw Polski. Oskar swoim wyczynem zainteresował nie tylko siłaczy i kibiców, ale również firmę suplementów diety Real Pharm, która promowała swoją markę poprzez Strongman i zaproponowała Ziółkowskiemu, by ten został jej ambasadorem. Sukces Ziółka w Inowrocławiu otworzył mu drogę do regularnych startów na zawodach z cyklu Pucharu Polski. Od samego początku był tam jednym z najsilniejszych zawodników, nigdy nie wypadając poza podium. W 2021 roku wygrał pojedynek gigantów w Mikołajkach, Puchar Polski w Dąbkach i Nadarzynie. Pojechał na Litwę na Savickas Classic, gdzie zajął trzecie miejsce. Największy sprawdzian czekał go na Mistrzostwach Polski, które ponownie były rozgrywane w Inowrocławiu. Tam był bezkonkurencyjny i został mistrzem Polski Strongman, wyprzedzając aż o 20 punktów następnego zawodnika. Waga startowa Oskara to od 144 do 155 kg przy 191 cm wzrostu. Obwód jego ramienia to 50 cm, obwód uda 83 cm.
Jego rekordy siłowe to przysiad bez taśm 320 kg i wyciskanie sztangi leżąc 250 kg. Przy tak dobrych gabarytach dla strongmana Ziółek miał również duże ambicje i w 2022 roku postanowił skupić się na startach zagranicznych, które dałyby mu szansę na start na WSM i Arnold Classic Amator. Przygotowywał się i ćwiczył w swojej własnej siłowni, którą zrobił sobie w garażu. Do tego jeździł na treningi do Kuźni Kielicha oraz na siłownię Husarz w Gdańsku. Wiedział, by rozwijać się musi poświęcić sporo czasu i pieniędzy na trening pod fachowym okiem. Starty w Pucharze Polski w 2022 roku traktował jako cykl przygotowań do startów międzynarodowych. Wygrywał w Bojanie, Władysławowie, Grudziądzu i Pile. Został też mistrzem Polski w wyciskaniu belki i był drugi w indywidualnych mistrzostwach Polski w Białymstoku. Obronił również tytuł drużynowego mistrza Polski, który zdobył wspólnie z Mariuszem Dorawą. Najważniejsze jednak zawody czekały go w Anglii, gdzie wystartował w eliminacjach do Arnold Strongman Amator, na Florydzie, gdzie odbyły się eliminacje do WSM oraz w Sopocie podczas Ligi Mistrzów Strongman. W Sopocie w swoim debiucie na STL wygrał zawody. Był to dobry prognostyk na resztę zagranicznych startów. Na Florydzie zajął 6. miejsce, o czym w Polsce zrobiło się głośno. W Anglii w eliminacjach do zawodów Schwarzeneggera był najlepszy. Ziółkowski dzięki zawodom w Anglii pojechał do Ohio, gdzie spełnił swoje największe marzenie. Wygrał, został mistrzem świata Strongman amatorów i uzyskał przepustkę, by za rok wystartować w najbardziej prestiżowych zawodach Strongman na świecie, Arnold Strongman Classic. Mamy nadzieję, że już za rok Ziółek wspólnie z Kielichem polecą do Ohio i zobaczyć będziemy mogli, jak dwóch Polaków walczy z najsilniejszymi ludźmi świata. W imieniu polskich kibiców Strongman chciałbym podziękować Ci, Oskar, za emocje, jakie nam dałeś w tamten weekend. Tak się tworzy historię. Gratulacje i do następnego.